Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszymy temat rehabilitacji martwego ciągu i zarządzania obciążeniem i czy taki martwy ciąg warto wdrażać w plan rehabilitacji. A odpowiedź na to?
Odpowiedź brzmi, to zależy, więc oglądajcie dzisiejszy odcinek.
Zapraszam.
Serdecznie zapraszam na konferencję Forum Treningu i Biznesu, która odbędzie się 25 października. To już druga edycja.
A pod koniec września serdecznie zapraszam na nasze największe szkolenie, które dotychczas stworzyliśmy, czyli trening medyczny. Odbędzie się wtedy pierwszy zjazd. Wojtku, czy martwy ciąg niszczy plecy?
To zależy. Myślę, że musimy porozmawiać o czterech podstawowych punktach.
Jedziemy.
Myślę, że warto na początku wspomnieć, jak często wykonujemy martwy ciąg. Jeśli stanowi on element każdego treningu, który robimy, czyli przykładowo mamy 4 jednostki w tygodniu i na każdej jednostce wykonujemy martwy ciąg, może to być zdecydowanie za duża ilość tygodniowa. Ten sam wzorzec może doprowadzić do przeciążenia.
Tak samo jeżeli te martwe ciągi są dosyć ciężkie, to będziemy kumulować takie zmęczenie układu nerwowego. Czyli wykonując na przykład te 4 treningi z ciężkimi ciągami na 80-90%, prawdopodobnie po 3-4 tygodniach już będziemy znacznie zmęczeni, co przełoży się na późniejszy progres.
Zapraszamy na nasze szkolenia online. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Obserwujemy też sytuację, w której osoba chodzi na siłownię dosyć nieregularnie, czyli na przykład raz na 2 tygodnie lub jeszcze rzadziej i na każdej z tych jednostek wykonuje taki naprawdę ciężki martwy ciąg, powyżej powiedzmy 80 bądź 90 nawet procent swojego maksa. To może go doprowadzić do urazu.
Przy tak okrojonej regularności ten progres będzie o wiele wolniejszy, ta ekspozycja na bodziec będzie niska. Mimo że układ nerwowy, ciało będzie zregenerowane, to jednak dochodzenie do tak wysokich wartości rzadko może po prostu, to ciało może nie być na to przygotowane. Więc też te aspekty techniczne, automatyzacja ruchu i tak dalej mogą być po prostu takie, jakby to powiedzieć, nieodpowiednie, szukam słowa, nieefektywne.
Nieefektywny.
Nie? Im częściej coś robimy, oczywiście bez przesady, to wychodzi to tak bardziej naturalnie i wtedy faktycznie nie musimy się skupiać na 10 aspektach technicznych, żeby coś zrobić, tylko po prostu wchodzimy, robimy i skupiamy się na tym, że ciężar jest ciężki i musimy go podnieść.
Odpowiedni jest dobór wariantu martwego ciągu, jaki wykonujemy. Wiemy po naszych podopiecznych, że nie każdy jest przystosowany, rozpoczynając swoją przygodę z podnoszeniem ciężarów, do takiego konwencjonalnego martwego ciągu z samej ziemi. Często wymaga podniesienia pozycji, ułatwienia tego ruchu troszkę, tak aby to wychodziło mu bardziej płynnie, był w stanie się skupić na zaangażowaniu grup mięśniowych, które mają tutaj pracować, a nie szukaniu gdzieś tej wygody Może wykorzystywania troszeczkę innych grup albo bycie po prostu bardziej w zgiętej pozycji kręgosłupa. Zapraszam do zamkniętej grupy na Instagramie, gdzie dzielimy się z Wami naszą wiedzą, przypadkami, jakie rozwiązujemy.
W mojej praktyce, jak programuję martwe ciągi, to często taki naprawdę ciężki lift, na przykład 3RM, programuję raz na 2 tygodnie, a przeplatam go na przykład lżejszym tygodniem albo większą objętością, tak żeby po prostu ten wzorzec nie był przeładowany co tydzień. Albo zastępuję go innymi wariantami, na przykład wersją powiedzmy prawie unilateralną, czyli na przykład jakiś kick stance, staggered stance, czy warianty faktycznie jednonóż. W ten sposób przepracowuję sobie ruch zawiasu biodrowego. Wpływa mi to dalej na ten taki klasyczny martwy ciąg, który jest obrany jako ten taki wariant, który chcemy progresować na przestrzeni czasu, a ten ciężki lift trzymam przez wiele miesięcy, ale ciężko robię go dosyć rzadko.
Jak już powiedział Jan przed chwilą, te ciężkie lifty powinny się pojawiać co jakiś czas. Warto to regularnie monitorować i wplatać w plan treningowy. Ja chciałbym natomiast podkreślić taką sytuację, którą obserwuję u ćwiczących często na komercyjnych siłowniach. Często są to mężczyźni, <laughs> oczywiście. Za każdym razem, kiedy ćwiczą martwy ciąg, starają się wykonywać bardzo ciężką jedynkę. Często to jest swego rodzaju konkurs, który wykonują. To zjawisko jest bardzo niebezpieczne, moim zdaniem. Co myślisz, Janie?
No, tak jak gdzieś tam poruszyliśmy ten temat, to bardzo szybko doprowadzi do tego, że będziemy po prostu zmęczeni i łatwiej jest w perspektywie czasu o jakieś tam błędy, może nie tyle techniczne, ale wejście w inny sposób wykonywania martwego ciągu, bo na przykład dana partia będzie już zmęczona, pociągniemy z pleców większy ciężar niż dotychczasowo z tych pleców mogliśmy pociągnąć i wtedy coś się wydarzy. Chodzi mi o taką drastyczną zmianę techniki. No i teraz nawiązując do tego, jeżeli chodzi o ciężkie lifty, to ja z moimi podopiecznymi raczej stosuję trójki. Jeżeli widzę, że to drugie powtórzenie jest już takie naprawdę ciężkie, to nie forsuję tego ostatniego. Zrobimy to sobie za 2-3 tygodnie, jak osoba będzie w lepszej dyspozycji, albo uznaję to za ciężar, który jest na ten moment gdzieś tam dla nas górną granicą i za 2-3 miesiące będziemy próbowali go pobić.
Jak już jesteśmy przy programowaniu jednostek treningowych martwego ciągu, no to powiemy o kilku przykładach, jakie możecie zastosować. Ja w swojej praktyce staram się to prowadzić falowo. Jednego tygodnia mój podopieczny wykonuje na przykład 3 albo 4 piątki, gdzieś w okolicy 70%. W tygodniu następującym potem mamy na przykład piramidę 6-5-4 albo 5-4-3, gdzie jest ekspozycja na ten najbardziej intensywny procent, około 80 i powyżej, tylko w jednej serii. Czyli nie mamy dużego zmęczenia. Osoby na tym świetnie progresują, są w stanie poprawiać swoje wyniki z tygodnia na tydzień. Z tym też, że ten progresji nie prowadzę w sposób nieskończony. Warto wprowadzać co 4-5 tygodni jakiś taki tydzień lżejszy.
Tak, a jeżeli chodzi o moją perspektywę, to lubię wplatać na przykład ciężki ciąg w jednym tygodniu, klasyk powiedzmy na 3 RM, a w drugim tygodniu na przykład RDL-a na 6 RM. I operuję tutaj skalą RPE z podopiecznymi i staram się ich tego uczyć. Albo wplatam tak, że robię ciężkie ciągi w jednym tygodniu, a w drugim na przykład szybkie lub pauzowane, coś innego, tak żeby te wzorce przeplatać w zależności od tego, jaki model periodyzacji sobie wybierzemy. I warto tutaj zaznaczyć, żeby nie przyszedł zaraz trener trójboista i powiedział, że to się nie nadaje, bo to jest troszeczkę inny rodzaj programowania, bo jeżeli mielibyśmy typowego podopiecznego, który trenuje trójbój, no to to programowanie jest znacznie inne i ta ekspozycja na ten trójbój musi być większa. Natomiast my trenujemy głównie z generalną populacją, z osobami z kontuzjami i amatorami sportów, także tutaj ten trening będzie się troszkę różnił.
Czyli tak jak wymienił Wam Janek, mamy wiele różnych zmiennych, które możemy zastosować. Jeśli nie czujecie się w tym biegle, możecie wybrać jakąś prostszejszą formę progresowania, chociażby liniowe, gdzie zwiększamy sobie tylko jeden parametr, jakim jest liczba powtórzeń albo ciężar. Najważniejsze natomiast jest to, moim zdaniem, żeby tego nie robić z głowy, zawsze zapisywać, prowadzić skrupulatnie notatki z takich treningów.
I zbierać feedback od podopiecznego.
Takim take home message od nas w tym temacie dla Was będzie to, żebyście analizowali, obserwowali, jak na przykład zmienia się prędkość ruchu sztangi Waszego podopiecznego, czy nie jest tak zajechany, że nie jest w stanie wygenerować szybkiego ruchu, jak się czuje po treningu, co jeszcze możemy analizować.
Jeżeli ktoś przez kilka tygodni z rzędu notuje na przykład ten sam ciężar albo ciężar zaczyna spadać na takiej samej ilości powtórzeń, a nic w życiu dodatkowego się nie zmieniło, to prawdopodobnie ten plan już jest za ciężki i należy coś zmienić. Jeżeli ktoś wykonuje tak zwany ego lifting, czyli za wszelką cenę ma rozpisane RPE 8, czyli ma mieć jeszcze trochę zapasu, a i tak leci do odciny, no to to jest osoba trenująca, podopieczny, który jest początkujący i wasza w tym rola, żeby nauczyć go tego, żeby potrafił zarządzać swoim zmęczeniem i to jest w sumie, wydaje mi się, dosyć powszechne teraz, bo dużo osób jest takich, że trzeba je hamować, niż zmuszać do tego, że weź jeszcze jedno powtórzenie zrób. Nawet wśród moich podopiecznych widzę, że ostatnio ten trend się zmienił i faktycznie muszę ludziom zabierać trochę ze sztangi, bo chcą cisnąć dalej, a dobrze wiemy, jak progresowanie z tygodnia na tydzień się kończy w perspektywie 3-4 miesięcy.
Cisną nawet kiedy boli.
Dokładnie. A czasem nawet nie mówię, że boli, żeby podnieść jeszcze 5 kg więcej, a nic to nie zmienia, a leczenie bólu pleców, jak zrobi się przewlekłe, no to trwa długo.
Dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego materiału.
Jeżeli ta treść była dla Was przydatna, to dajcie znać w komentarzu i zapraszamy za tydzień, a także do poprzednich materiałów.